Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z P C M A. Plan na dziś jest następujący. Mistrzostwa Świata, trzeci etap Cro Race, czwar-, piąty etap Cro Race i w sumie yy, tyle. Kończymy sezon i będziemy, będziemy się widzieć w nowym sezonie, już w nowej ekipie. Także mm, co mogę więcej powiedzieć? No tutaj mamy I T T. Pojedziemy oczywiście, czemu my nie, powalczymy i zobaczymy, czy pojedziemy na wyścig ze startu wspólnego, czy nie, czy się nie załapiemy. No ale cóż, no. Koniec przygody z Mazowszem. Będziemy ym, rozpoczynać sezon ekipą Vini Zabu i, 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 no, i będę musiał zmienić miniaturkę troszeczkę tam tego gościa w, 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 y, ekipie, w, w, kurczę, nie mogę się wysłowić. W koszulce Mazo-, Mazowsza trzeba będzie zmienić na jakiegoś gościa w koszulce z Vini Zabu. Także przechodzimy do wyścigu. I stoimy już na rampie, jest tutaj biało-czerwona koszulka, czarne nóżki. E, Kwiatek dojechał do mety, ale no niestety forma dnia miał chyba minus trzy, także się nie popisał za bardzo. trzydzieste piąte miejsce aktualnie zajął. My mamy, e, formę dnia minus jeden, także też troszeczkę bez szału. E, wiatr boczny. Także no też taki niesprzyjający, ale to wiadomo, że tu będzie trochę zakrętów. Będziemy najpierw jechać w mniej więcej tę stronę, czyli pierwszą część będziemy jechać chyba pod wiatr, a drugą będziemy jechać z wiatrem. I teraz jak to rozegrać? Mniej więcej tak mi to wychodzi. <clears throat> I, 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 no i teraz no praktycznie tak no, pod wiatr można powiedzieć, czyli troszeczkę trzeba przyspieszyć. osiemdziesiąt, może tego nawet żółtego paska trochę szybciej iść. Aha, ja zapomniałem o tym, żeby jeszcze przyspieszyć na samej rampie, żeby się rozpędzić. Ale cóż no. Do pierwszego pomiaru czasu zostało nam pięć kilometrów, za nami jedzie Tom Dumoulin, także uhu, a przed nami jedzie Józef Czerny. Że zajebiste towarzystwo, gdzie jest Tom Dumoulin? No kurczę, tuż za nami, kurde, a porównajcie sobie, gdzie jest Czerny. Jeśli go zobaczymy gdzieś. Czerny ma dziesięć sekund straty, ja mam, o kutwa, pięćdziesiąt sekund straty, a Dumoulin ma dwadzieścia dziewięć sekund straty. No to tak, gdzie jest Czerny? Gdzie jest pan tam? O, tam jest Czerny, a tam jest Dumoulin. Także no, ja troszeczkę odstaję, ale kuźwa, jakżem się ładnie, żem kurczę to rozegrał. No ale teraz z wiatrem to będzie w miarę to jakoś szło. Dumoulin ma pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden, Czerny pięćdziesiąt trzy. No tak, nie no, siedemdziesiąt dwa damy. Trochę za szybko przejechałem pierwszą część. I teraz będę musiał zwalniać.
No i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. cztery i pół kilometra prowadzi Alex Dowsett przed Solerem i Sobrero. Ja ostatnią czasówkę chyba z Sobrero przegrałem w Mistrzostwach Europy, dobrze pamiętam. Aczkolwiek nie jestem pewien. Ale chyba z Sobrero przegrałem, także jakbym się do Sobrero zbliżył, byłoby fajnie, ale raczej to nie jest wykonalne, bo tu zaraz... No, tu jest Dumoulin, a Czerny, Czerny już jest na mecie, także... No, ciekawie, ciekawie, żeby mnie tutaj Dumoulin nie wyprzedził jeszcze. Kurwa, nie! Nie, ja miałem na Dumoulinie, kurwa! Jo cię kręca! Myślałem, że półtora kilometra do mety zostało, ale to zdupiłem, no. Nieciekawie. Mogłem zająć, kurczę, wyższe miejsce. Ale miałem, złapałem teraz mindfucka totalnego. Ile straciłem? Minuta trzydzieści. No kurczę, spokojnie bym mógł awansować na trzydzieste miejsce. W okolicach trzydziestki mógłbym się zakręcić. Jasny gwint, ale to zdupiłem. No i tak to bywa niestety. No ale celem... Mogę kliknąć? Mogę kliknąć. Celem było top pięćdziesiąt, także cel spełniony sponsorski i przechodzimy do, nie wiem, Mistrzostw Świata chyba nie ma, także do Cro Race pewnie przejdziemy. Nie wiem, nie widzę, żeby mi się tutaj pojawiały Mistrzostwa Świata. No cóż, mniejsza z tym, widzimy się w kolejnym wyścigu. Przed nami trzeci etap wyścigu Cro Race, resztę, pierwsze dwa symulowałem, ale no zobaczcie, jaka tutaj jest, kurczę, śmietanka. Jakiś Umba Santiago, kto to jest? Kurczę, następny jakiś nowy ten regen. I, i, i cóż można więcej powiedzieć? No jest World Tour, także będziemy walczyć. No i rozpoczęliśmy y, ostatni podjazd do mety, sprint finish, no super fajna góra się nazywa. Y, mam jeszcze Budzińskiego do pomocy, ogólnie peleton się podzielił gdzieś tutaj, na tej trzeciej górs-, premii górskiej trzeciej kategorii. No i powiem wam, że od tego momentu tempo szło niesamowite i ta grupa z tyłu miała jakieś zawsze tam półtorej minuty straty i nie, nie zdołali dojechać, także no tempo szło niesamowicie mocne. Yy, nadawali je zawodnicy ekipy Deceuninck. Nie wiem, czy oni na Alaphilippa jechali, czy na kogo. No tak, w sumie Alaphilippe jest liderem, to na Alaphilippa. Tutaj Umba atakuje, jest Keller, jest yy, pan Vingegaard. Tutaj mamy Evenepoela, Harpera. Yy, kto tutaj jest jeszcze? Jest Alaphilippe, jest Pogačar, jest Carthy, jesteśmy my. Yy, I nawet spoko, to fajnie wygląda. Zobaczmy, jak tam. No, Pogaczarowi żółty pasek się kończy. My mamy tego paska więcej. Hindley też zdycha, Vingegaard, Carty ma jedynie mniej więcej tyle samo paska co my. Zobaczymy, jak to się wszystko rozegra. Zostały cztery kilometry. No dobra, muszę się, muszę się zacząć przebijać, bo to już, już, już ten moment. Atakuje Alaphilippe. Atakuje Alaphilippe. Kto tam jest jeszcze z przodu? Jest Umba i jest Vingegaard. Dobra, o to lecimy teraz. Aerodynamiczna pozycja i próbujemy gnoić frajerów. Zobaczmy jak Hindley. No Hindley już tutaj zdycha. Carty też zdycha. Wlasow. No Wlasow się trzyma, ale my kurczę no. Ładne tempo mamy, ale nie wiem, czy wytrzymamy z tym tempem do mety, bo osiemdziesiąt dziewięć, no to czerwony pasek będzie zjeżdżał. Niestety. Dobra, zejdziemy do osiemdziesięciu pięciu. No nie mamy wyboru. No i zobaczymy, może ktoś tego nie przetrwa. A do mety zostało kilometr sto panu Vingegaardowi, jest tutaj Umba. No i Wlasow atakuje. Wlasow atakuje. A my sobie jeszcze jedziemy na spokojnie. No na spokojnie, już mi się czerwony pasek niestety skończył. Dobra, ciśniemy. No i się skończyło. <laughs> Będzie zwycięzcą będzie Vingegaard przed Wlasowem i Umba czy Chavez. Umba czy Chavez? Pan Umba. Przed Chavezem my na siódmym miejscu. No kurczę, trochę zostałem z tyłu, a jakbym się tak w miarę dobrze trzymał od początku i był z przodu podczas ataków, no to może bym jakoś lepsze miejsce zajął. No ale tak czy siak, już siódme miejsce wśród ekip World Tourowych to dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda przed kolejnym sezonem. Zobaczmy, jak to się będzie układać w generalce. Też siódme miejsce, mamy pięćdziesiąt sekund straty do Vingegaarda, także spoko loko, fajnie to wygląda. Punktów nie dostaliśmy nic za to. Czemu? Szkoda. No ale pięćdziesiąt punktów za kolejny miesiąc jak najbardziej przyjmę. No i co? No będziemy przechodzić do może piątego etapu. Pozostało niecałe trzydzieści kilometrów do mety. Ja tutaj spróbuję na tej górce troszeczkę podciągnąć, bo no, pasuje troszeczkę zerwać to towarzystwo. Mimo że peleton ma sześćdziesiąt sześć osób, no to tak czy siak trzeba ich troszeczkę wymęczyć i, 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 i będzie dobrze. Mamy formę dnia plus trzy, także no trzeba tutaj się z towarzystwem troszeczkę pobawić. To tutaj jest Vervaeke. Chciałbym zerwać chociażby tutaj kolegę Umbe Umbe, bo bym chciał przejąć, kurczę, koszulkę młodzieżowca. Jakby się udało, byłoby spoko. No i, i w sumie to tyle. Jeśli się ktoś tam gdzieś zapodział z tyłu, to teraz będzie musiał nadganiać. O, jak właśnie Umba, jak na przykład Vingegaard jest tutaj. O, jeszcze zdążyłem odjechać, no i super, to będą gonić.
Żebym się sam nie napalił za bardzo. Tam Demarki goni. Eee, nie, no to na spokojnie, nie? Nie ma się co, nie ma się co przejmować, niech oni gonią. Jak, jak ten, jak mnie dojadą, to znowu przycisnę. Czy nie, nie, może nie ma sensu przycis- przyciskać, co? Może nie ma sensu, bo tu już jest płasko. Także tak, na spokojnie. I chodzi o to tylko, żeby oni tutaj byli troszeczkę zajechani. Yy, I w sumie to tyle. Tyle z przodu mamy czterech zawodników. Jest Villermois, czy jak mu tam, Rubio i Arensman. Dobra, no to okej. Szkoda, że nie mam nikogo do pomocy. Zobaczmy, jak tam mój atak się... Yy, jak wyglądał mój atak na tle innych zawodników. Alaphilippe niezmęczony. No, kto by się spodziewał? Dobra, no to przechodzimy do ostatnich kilometrów. Dobra, siedem kilometrów. Lekko teraz będzie, yy, znaczy lekko, Krót, tak krótki odcinek płaskiego i zaraz będziemy rozpoczynać taki krótki pagórek, pewnie ze cztery kilometry będzie miał może. Coś koło tego, pewnie znając życie. Dobra, muszę się już teraz przyjmuję tę pozycję, no i idealnie wjechałem pierwszy. I jeśli teraz będzie dobry ten, dobry timing, to ktoś zostanie. Byłoby fajnie. E, dobra, jeszcze żel, jeszcze żel. E, na spokojnie mamy tutaj Tuleta, mamy Evenepoela. Ja tutaj dziewięćdziesiąt trzy, nie, może dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt może będę jechał e, z Evenepoelem. Zobaczymy, gościu się zajechał. I zobaczymy, jak teraz to wszystko będzie wyglądać, żebym ja nie przesadził przypadkiem. Dwa kilometry jeszcze, osiemdziesiąt pięć. osiemdziesiąt pięć jest ok, jest nas tutaj trójka. I, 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 no Vingegaard dojeżdża, Vingegaard dojeżdża, ale on jest zajechany. Zajechany ma czerwony pasek, ale jeszcze dużo ma żółtego, także on będzie pewnie prędkość utrzymywał, zobaczymy. Tulet, zobaczmy, czy Tulet jest, czy nie ma, ale czekajcie, dobra, teraz zaatakuje. Zaatakuje, może się uda wygrać z Evenepoelem, na pewno, ale kurczę, z Tuletem, jasny gwint, Tulet na pewno ma dużo żółtego paska, no. No i wygrywa Tulet, ale ja jestem drugi i no jakieś tam na pewno sekundy straty są mm, dla tej grupy, no ale Umba Umba, kurczę, chyba dojeżdża w pierwszej grupie, czy nawet której tam i raczej... Ile? Ile? czternaście sekund, no to dostanę pewnie sześć sekund bonifikaty, ale nie wiem, czy będzie miał zaliczone drugie osiem, nie? Żebym mógł przejąć koszulkę lidera klasyfikacji młodzieżowej. Zaraz się dowiemy. Zaraz się dowiemy, tylko wszyscy zawodnicy muszą, muszą dojechać do mety i się wszystko okaże i, i, i będziemy wszystko wiedzieć. Kurczę, szkoda, że się nie udało wygrać. Tego czerwonego paska miałem za mało.
trzy sekundy. Ej, dwadzieścia sekund. Kurczę, to chyba mi się udało wskoczyć. O kurwa, na drugie miejsce mi się udało wskoczyć. Czyli mamy koszulkę. Zajebiście. Teraz ją tylko utrzymać i będzie zajebioza. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, ile tych, tego Crorace mamy etapów. Ostatni etap bym sobie przejechał, bo to zawsze jakieś tam, o, ostatni etap akurat. No to tam zawsze jakieś tam punkty wpadną za wyścig etapowy. To wiecie, tam wygrana w klasyfikacji genera- generalnej akurat tutaj nie ma, ale wiecie, jak prowadzicie w jakimś wyścigu, to ostatni etap zawsze warto przejechać, zawsze tam jakieś punkty wpadną za jakieś zwycięstwa w poszczególnych klasyfikacjach. No to przechodzimy do tego ostatniego etapu. Pozostało dwadzieścia kilometrów do mety <clears throat> i my zostaliśmy osamotnieni. Niestety już Stachowiak nam nie pomoże, a dosyć długo nam tutaj pomagał, bidony dowoził, także no Stachowiak mocny, mocny pomocnik. Na tym peletonie, w tej grupce mamy dwudziestu siedmiu zawodników. No i to w sumie był taki przedsmak klasyków. Kurczę, mocne tempo od praktycznie początku i, i, no i takie interwałowe tempo, no masakra. Aż cud, żem się utrzymał, nie? Yy, ale ogólnie spoko, spoko wyglądam. Yy, pozostały nam takie dwa krótkie podjazdy, <clears throat> także trzeba się będzie pilnować i, i zobaczymy, co tutaj zdziałamy. Może tutaj spróbujemy troszeczkę przyspieszyć, zaatakować, może byłoby fajnie. Yy, pomyślimy. Aerodynamiczną pozycję sobie zostawimy może na ostatni podjazd, ewentualnie jak będę tutaj odstawał, to, to wtedy może coś spróbuję. No ale tutaj musimy się przebić do przodu z tego względu, że no tu jest ciasno. Tu jest ciasno i, i jak ktoś zostanie, to już jest po chłopie. Jeśli jeszcze ktoś puści koło, no to widzicie, tutaj coś się dzieje i dobra, przyspieszamy, przyspieszamy, rozrywamy towarzystwo, ale też no spokojnie. Tutaj mamy Ayuso. Nie wiem, czy on atakuje. On chyba atakuje po premię górską. No tutaj jest. Czy ogólnie atakuje? Atakuje ogólnie. I nie odpuszcza. Nie odpuszcza po przejechaniu premii górskiej. O, tutaj panowie troszeczkę odjechali. Stało dwudziestu dwóch zawodników. Dobra, jednak ich dogoniliśmy. Jest tutaj Umba Umba. Na niego będziemy zwracać szczególną uwagę. Zobaczmy, jak się prezentują żółte paski poszczególnych zawodników. No ja, kurczę, straciłem troszeczkę na tej szarży. A to ja to jestem ja w gorącej wodzie kąpany. No i co jeszcze można powiedzieć? No pięć kilometrów zostało. pięć kilometrów zostało. No już cztery. To sobie żel użyjemy. Czekajcie, dobra. trzy kilometry. Aerodynamiczna pozycja i lecimy. Ale tutaj kurczę. Wszyscy full tempo. Full tempo. Kowi, Storer jest, Hindley jest. No Omen. Chciał mnie chyba zablokować. No i ostatni kilometr. Wjeżdżamy na ostatni kilometr.
Zobaczymy. O kurwa, ale ich się tutaj przewaliło. siedemset metrów. Yy, trzysta metrów. Dobra, spróbujemy zaatakować. Nic mi to raczej nie da, ale tak, o w sumie mam fajnie, fajnie tutaj boczkiem, boczkiem. Ja niestety nie wygram. Wygrywa pan Tulet przed Vingegaardem i Alaphilippem. Ale dobra, mi raczej oni zgarnęli te, jak się to nazywa? Bonusy. Te, te, te za, ta, no właśnie, te bonusy czasowe, bonifikaty czasowe, o tego słowa mi brakowało. Czyli finalnie pewnie kończymy ten wyścig na drugim miejscu. Byłoby zajebiście. Zaraz to wszystko sobie podliczymy i zobaczymy. Na ósmym miejscu dojeżdżamy, w generalce drugie miejsce, yy, pierwsze w młodzieżowych, także zajebioza i ha, kolejny level, zajebiście. Yy, no to powiem wam, że czekajcie, mamy oktober, czyli październik, listopad, grudzień. sto pięćdziesiąt punktów mam za same trzy miesiące do końca sezonu. I no w sumie to dru- drugie sto pięćdziesiąt będę musiał wbić jakoś jeszcze w wyścigach. Co tutaj mogę sobie... Dobra, to sobie wezmę, nie wiem co to jest, ale... No, a przy okazji przegląd. Zobaczymy sobie przegląd. Yy... Właśnie ten. Jak wiemy, Giro już było przeglądane. Tour de France wygrywa Roglic przed Gaudu i Landą. Gaudu wygrywa jeszcze koszulkę w grochy, Sam Bennett wygrywa zieloną koszulkę, a Sergio Higuita białą koszulkę. La Vuelta, nie? Nilson Powless wygrywa Vueltę, drugi Roglic, trzeci Carapaz, Roger Adria wygrywa koszulkę najlepszego górala, Nilson Powless wygrywa zieloną koszulkę. Patrzcie, aha, dobra, bo na Vuelcie jest mało tych yy, sprintów. I Mauri Vansevenant wygrywa yy, koszulkę chyba najmłodszego, nie ma tej kombinowanej, czy jak jej tam, nie? Nieważne. Mm, tury, jakieś tam ważniejsze tury. Magnus Cort Nielsen wygrywa Tour de Pologne. No i ogólnie tutaj sobie możecie obejrzeć, jak to wygląda. Championships. No to w Igrzyskach Europejskich wiem, jak to wygląda, bo startowaliśmy. W Time Trialu chyba też. Caleb Ewan został mistrzem świata w wyścigu ze startu wspólnego. Monumenty Sam Bennett, Seneschal, Seneschal, Ronde van Vlaanderen i, i Paryż-Roubaix. Tadej Pogačar, Liège, Bastogne Liège. Jeszcze została nam Lombardia. I co jeszcze tutaj? Strzała Walońska, Pogačar. No i w sumie tyle. W sumie tyle z ciekawych rzeczy. Zobaczmy sobie rankingi, gdzie mamy ekipę Vini Zabu. dwudzieste piąte miejsce. No, Continental Pro. Natomiast jak się prezentuje ekipa, no Mazowsze Serce Polski, no troszeczkę straciła przez moje odejście, ale niestety bywa i tak. Dobra, to ja się będę z wami żegnał i będziemy się widzieć już w nowym sezonie z ekipą Vini Zabu. Także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Trzymajcie się, do kolejnego odcinka, na razie, cześć!